Okay.
What's your name?
My name is Martin Wojtczyk.
Nazywam się Martin Wojtczyk, jestem założycielem firmy Cubotix, niewielkiego startupu z siedzibą w Berkeley w Kalifornii.
I'm the founder of Cubotix, a small startup from Berkeley, California. And I developed the uh, Rover, this autonomous mobile robot platform, um, based on a Lego mobile base uh, with a with an Intel um, interactive gesture camera, which has a depth sensor and a regular R G B sensor in the front,
Stworzyłem rovera, samodzielnie poruszającego się robota. Rover powstał w oparciu o platformę Lego. Jest wyposażony w kamerę Intela reagującą na gesty.
Mm-hmm.
and, and an Ultrabook on the top
Jego częścią jest też Ultrabook. On odpowiada za
Mm-hmm.
to carry out um, to carry out image processing and for its compute power.
przetwarzanie obrazów i dostarcza moc obliczeniową.
So what, what this robot is able to do is it can react to gestures.
Ten robot może reagować na gesty.
Mm-hmm.
Let's say I put thumbs up and then I put thumbs down, and that makes the robot sad.
Powiedzmy, że pokazuję mu kciuk w górę, a potem w dół. I robot robi się smutny.
Mm-hmm.
Sad robot. Okay. If you have the mic, you can hold the mic here and it can tell jokes.
Doesn't like this.
Yeah. If you poke the eyes, or if you touch the mouth, or if you do gestures, or if you give it high five, it will start telling jokes.
Jeśli zacznie się robić miny, gesty, przybije się w powietrzu piątkę, to będzie opowiadać dowcipy.
And
Yeah, wait, wait, wait. I'll, what about driving?
Okej, a czy możesz powiedzieć coś o tym, jak on się porusza?
yes, what about driving? So um, there are two drive modes.
Mm-hmm.
One is uh, direct control, so I can I can just control it from my smartphone, or
Są dwa tryby poruszania się. Jeden to tryb bezpośredniej kontroli. Mogę kontrolować jego ruchy ze smartfonem albo...
It's Bluetooth communication or like
Czy on komunikuje się przez Bluetooth, czy inaczej?
um, this is Bluetooth right now. Um, but if I don't want to, if I don't want to have the robot um, uh, directly controlled, I can let the robot go by itself.
Przez Bluetooth. Ale jeśli nie chcę go bezpośrednio kontrolować, mogę pozwolić mu poruszać się samodzielnie. Spróbujemy?
Uh, sh- shall we do that?
yes, and
Tak.
Okay.
uh, where it goes in such a
A dokąd on pójdzie?
Um, so,
situation?
On odkrywa teren.
so, so it will explore.
Najpierw przyjrzy się otoczeniu, a dzięki kamerze będzie unikać przeszkód.
It will explore its surrounding, and it will use the depth camera to avoid obstacles and go around um, and avoid bumping into any into anything.
Nie będzie wpadać na cokolwiek.
Yeah.
Yes, uh, but do you have any business model for this contract?
Czy możesz mi opowiedzieć o waszym modelu biznesowym?
Um, right now, this platform is for robotics enthusiasts and hobbyists.
Na razie ta platforma przeznaczona jest dla fanów robotyki i hobbystów.
Um, it well,
But do you plan to sell it or uh, sell the plans or?
Czy planujesz zacząć sprzedawać
Uh,
well, well, the point of this uh, project is it's a proof of concept
takie roboty?
uh,
to show that with nowadays affordable uh, components, all this together is thousand five hundred, including the laptop, yeah,
Na tym etapie jest to model koncepcyjny, próba udowodnienia, że można go stworzyć z powszechnie dostępnych elementów.
mm-hmm.
which is nothing compared to industrial size robots, which are twenty thousand and up, yeah.
Całość kosztuje nie więcej niż tysiąc pięćset euro, wliczając w to komputer. To niewiele w porównaniu z produkowanymi
Um, I have, um, I,
Yeah, but but take take Roomba, Roomba from iRobot.
przemysłowo robotami, które kosztują od dwudziestu tysięcy w górę.
yeah, but, but,
That also explores
Weźmy Roombę firmy iRobot.
yeah, but the Roomba, the, uh, okay,
and uh, vacuums. <laughs> So
Też jest w stanie poznawać teren.
the Roomba vacuums,
mm,
Tak, Roomba odkurza,
but it's not intelligent.
yeah.
ale nie jest inteligentna.
It does not, it does not know anything about its environment.
Nie wie nic o swoim otoczeniu.
Uh-huh.
So, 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 um, what, what I wanted to show, what I wanted to demonstrate with this platform is that you can build a smart robot capable of exploring and sensing.
Chciałem pokazać na przykładzie tej platformy, że można stworzyć inteligentnego robota zdolnego poznawać i odczuwać swoje otoczenie w trzy D.
Its three-dimensional environment, and that can
Uh-huh.
będącego w stanie stworzyć mapę swojego otoczenia.
and that can actually create a map of its environment.
Mm-hmm.
Yeah, here we see here we see a first scan,
Tu widzimy pierwszy skan.
Mm-hmm.
and then gradually, sorry, and then gradually a floor map will come to be.
Stopniowo zaczyna się pojawiać mapa całego mieszkania.
Yeah, and that allows the robot to tell where is it.
To pozwala robotowi zorientować się, gdzie jest.
Right now I'm in the living room, and I tell the robot, hey, please get me a beer, get me a coffee.
W tej chwili jestem na przykład w salonie i mówię robotowi, żeby przyniósł mi piwo albo kawę.
Yeah.
Ah.
So the robot knows it is in the living room. And now I have to go to the kitchen without bumping into any doors.
Robot wie, że jest w salonie i że ma pojechać do kuchni, nie wpadając na nic po drodze.
And then, and then,
It uh, because it has already a map.
Dlatego, że ma już tę mapę. Tak,
right, because it
Mm.
właśnie.
has a map. So,
Mm-hmm.
Proces mapowania dzięki kamerze to pierwszy krok do powstania robotów domowych, usługowych.
so this mapping pro- process with the depth camera is a first step towards, towards home automation, yeah, to, towards service robotics for domestic use cases, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
And then this is how far I got right now.
Do tego doszedłem na razie. Następnym krokiem jest podłączenie roboramienia.
Next step is to put a to put a robotic arm on top of it, and then and then to pick up a cup of
For this coffee.
Do podawania kawy?
coffee or a glass of water or,
Tak, żeby mógł przynieść kubek kawy albo szklankę wody,
But
or whatever it
czy
still,
may be.
cokolwiek innego.
you said uh, you started a company.
Mówiłeś, że założyłeś firmę.
Yes.
So uh, what's the name of the company?
Tak. Jak się nazywa? Cubotix.
Cubotix.
Cubotix, yeah.
And well, I entered this robot platform into last year's Intel Perceptual Computing Challenge,
Zgłosiłem moją platformę do zeszłorocznego konkursu Intela dla wynalazców i zdobyłem nagrodę pięć tysięcy dolarów.
Mm-hmm.
and I won an award for it.
Mm-hmm.
I won five thousand dollars.
So, so with your startup, Intel uh, is helping.
Czyli Intel pomógł w założeniu firmy.
Yeah, Intel as a part of company which uh, cares of for uh, startups.
Zdaje się, że mają tam komórkę zajmującą się wspieraniem startupów.
Yeah.
Yeah, well, well,
So do you
Czy miałeś też inną
it,
have, do you have any other help like this?
pomoc tego typu? Może wygrałeś jakieś inne konkursy?
um, well, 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 you know, you know, Intel, the
It's always competitions, or how it works in States? Uh-huh.
W zeszłym tygodniu
processor company. Yeah, yeah,
Yes, of course, of
zostałem przez
yeah.
course.
Intel zaproszony na targi Mobile World Congress w Barcelonie, żeby
So, so, so they invited me last week to
Mm-hmm.
pokazać mój projekt.
showcase this platform at Mobile World Congress in Barcelona.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It was very, um, it attracted many people.
Zainteresowało się nim wielu ludzi, a to już pierwszy krok do stworzenia przedsiębiorstwa.
So, so that's the first step towards, towards creating a business. I mean, we are very early stage.
Mm-hmm.
Oczywiście to bardzo wczesny
It's a
Yeah, of course.
etap, ale nawiązałem kontakty z prasą, częściowo dzięki Intelowi.
proof of concept. Um, now, now I'm here. I, I got some, uh, press leads from Intel and others.
Bardzo cieszy mnie możliwość zaprezentowania mojego
Mm-hmm.
And, um, yeah, I'm, I'm very excited to show it to people, to see reactions, to see if,
projektu ludziom i zobaczenia, jak na niego reagują.
But do, do you do you cooperate with this Coden and initiative or something?
Czy współpracujesz z projektem CodeN?
Yeah, no.
W tej chwili nie.
uh, right now, today, no.
Oh, yes.
Ach, rozumiem.
<laughs> Right now, today, no, but, um, maybe next year.
Teraz nie, ale może za rok.
Oh, okay, okay.
Aha, czyli na razie po prostu masz tu obozowisko.
So actually now you're camping here.
Yes.
Some, something like
<laughs>
Tak, tak działają startupy.
stowaway for <laughs> us.
Well, well, that's the way to go as a startup.
Okay. <laughs> Yes, absolutely, absolutely, absolutely.
<laughs> That's the way to go.
I'm I'm really proud of you.
<laughs>
<laughs> And what about uh, Google Glass? Uh, do you plan to integrate it in some some ways?
Czy planujesz zintegrować swój projekt z Google Glass?
Well, yes.
Tak, w rzeczy samej. W listopadzie zeszłego roku byłem z moim projektem w siedzibie Google w Mountain View.
Actually, last November, I already gave a demonstration at the
Uh-huh.
Tam pokazałem, jak działa ten robot połączony z Google Glass.
Googleplex in Mountain View, where I connected Google Glass to this very robot.
And,
And it's uh,
Co dokładnie demonstrowałeś?
and, and so in, in
what for?
Google Glass wyposażony jest w kompas i akcelerometr.
Google Glass, you have sensors like the compass and accelerometer, and that allows you to
Mm-hmm.
To pozwala śledzić ruchy głowy, więc jeśli poruszysz głową w prawo lub w lewo, możesz w
track head motions. So if you move your head left or you move your head right, you,
So you're you
ten sposób obrócić robota.
you can turn the robot.
uh,
And then, and then here you have a micro display,
mm-hmm.
Na mikrowyświetlaczu Google Glass możesz puścić strumień wideo.
and on the micro display, you can display the video stream.
Ah,
And this is what, this is what I demonstrated.
To się przyda do teleobecności.
So tele, uh, tele, for telepresence robotics.
thank you very much for your
Dziękuję bardzo.
Thank you.
for your demonstration.
Thank you.